Tarnowskie Robotnicze Stowarzyszenie Twórców Kultury, założone przede wszystkim z myślą o ludziach starszych, emerytach i rencistach z amatorskim dorobkiem twórczym. Artyści amatorzy zrzeszeni w RSTK mogą realizować swoje pasje życiowe i rozwijać talent twórczy, prezentować swoje prace i zdobywać nagrody oraz uznanie innych. Mogą także przekazywać swoją wiedzę, doświadczenie i tajniki warsztatowe młodszym. I robią to bardzo chętnie. Przyjmują również do swojego grona młodych, debiutujących artystów. Jednym z takich młodych, obiecujących twórców, amatorów jest Bartosz Baran. Bartosz Baran jest tarnowianinem, absolwentem technikum budowlanego i poetą ze sporym dorobkiem twórczym. 7 lat temu debiutował w sali lustrzanej w Tarnowie i przystąpił do RSTK. Do tego czasu jego wiersze ukazały się już w kwartalniku Intuicja oraz Kajecie Artystyczno-Kulturalnym. Bartosz Baran należy do grona młodych poetów przy Miejskiej Bibliotece Publicznej w Tarnowie. Ten obiecujący tarnowski poeta wiersze pisze od wielu lat.
Piszę od roku 2001, no do teraz.
Połączenie zaskakujących metafor, odpowiedni dobór słów, pewne elementy prozatorskie, młodzieńcza świeżość i pasja. To właśnie poezja Bartosza Barana. Większość wierszy młody poeta napisał pod wpływem różnych emocji i doznań życiowych. Smutek, żal, tęsknota, miłość. Wszystkie te uczucia łączy w jedno nadzieja, która jest głównym motywem i tematem poezji Bartosza Barana. To ona jest dla poety siłą napędową do pisania i celem życiowym. Nic dziwnego, że pierwszy autorski tomik Bartosza nosi tytuł W pogoni za nadzieją.
Wiersze piszę o różnej tematyce. Głównie to takie własne odczucia, takie wiersze o miłości, o smutku, o żalu, o tęsknocie. Jak również takie wiersze, można powiedzieć, troszkę z prozą, to znaczy z jakimiś tam kontekstami opowiadań. W obecnej chwili takie piszę. A największym takim motywem moich wierszy to jest ta nadzieja. Właśnie mam taki tomik W pogoni za nadzieją, mój pierwszy autorski tomik. To głównie tutaj opieram się o tej nadziei, bo ta nadzieja jest taką abstrakcją dla mnie, czymś takim pięknym, ale dokładnie nie potrafię zdefiniować tego, czym jest ta nadzieja dla mnie. Wiem, że na pewno to jest jakaś taka ucieczka od rzeczywistości i coś, do czego dążę.
Na pewno taka jakaś, nie wiem, lepsza jakość życia, jakieś takie, coś takiego właśnie dobrego.
8 lat temu napisał swój pierwszy wiersz. Nie wie, co spowodowało, że zaczął pisać. Był wtedy bardzo młody. Poezja była dla niego na początku tylko ucieczką od nudy i odskocznią od szarej codzienności. Dopiero potem zrozumiał, że pisanie wierszy to jego jedna z największych pasji życiowych. Zabijam czas, siedząc z długopisem w ręku nad białą kartą papieru. Chwila ciszy koi moje zmysły. Myślę o jutrze, a zarazem tęsknię za wczoraj, za wspomnieniami, które ulotniły się w otchłań czasu, z marzeniową mgłą. Zabijam czas, budując swoją przyszłość nad kartą papieru. Tak właśnie Bartosz Baran budował swoją poetycką przyszłość, jeszcze pewnie wtedy o tym nie wiedząc.
Talent do pisania odkryłem w roku 2001, właśnie wtedy jak pierwszy raz zacząłem pisać. Nie wiem, czym to było spowodowane, ale tak jakoś po prostu zacząłem układać jakieś pierwsze wiersze i tak z czasem to było troszkę takie moje uciekanie od nudów, a później to było takim moim głównym takim zajęciem, pasją.
Po kilku próbach pisania prozy Bartosz Baran już wie, że od poezji nigdy nie odejdzie. Na niwie poetyckiej realizuje się najlepiej.
W wierszach czułem się lepiej. No, myślę, że wiersze mi bardziej wychodzą niż proza. No, próbowałem ostatnio pisać prozę, ale poprzestałem na tym, no nie wiem, nie próbowałem w sumie nigdy tak się skupić bardziej na prozie, tylko na poezji, bo poezja to jest nadal dla mnie taka nauka i czuję, że po prostu bardziej poezja mi wychodzi niż proza jednak właśnie.
Kilka lat temu Bartosz Baran zainteresował się również hip-hopem. Hip-hop stał się szybko jego drugą pasją. Młody poeta teksty piosenek tworzy na bazie własnych wierszy. Swój hip-hop nazywa poezją śpiewaną.
W życiu się zajmuję różnymi rzeczami, oprócz pisania zajmuję się również taką drugą pasją moją, na którą przykładam też dużą wagę. Jest to muzyka, co prawda może przez wielu taka, jak ktoś słyszy tą muzykę, to może tak mówi źle o niej, bo to jest muzyka hip-hop. Z tym, że ta muzyka hip-hop to jest muzyka na bazie moich wierszy, to znaczy w tych tekstach, które piszę, śpiewam, to są głównie właśnie różne metafory, różne jakieś tam przenośnie z moich wierszy. Właśnie ja to nazywam taką swoją poezją śpiewaną, ale na zasadzie hip-hopu.
Skąd u wrażliwego poety to zainteresowanie hip-hopem? Czy można pogodzić poetycką pasję z zainteresowaniem hip-hopem? Sprawdźmy.
Otulony zapachem nadziei, odbijam się od beznadziei, która we mnie tkwiła do tego momentu. Teraz nadzieja mnie olśniła, wybiła się ponad granicę, wyszła mi naprzeciw, na ulicę. Otulony jestem, z każdym gestem Boga idę z tekstem naprzód.
I się nie wracam, chociaż przeszłość często wraca.
To nie koniec działalności Bartosza. Obok poezji i hip-hopu ma jeszcze jedną pasję. Pomaga młodym ludziom. Jest wolontariuszem w Ośrodku dla Młodzieży Przystań. W zeszłym roku także dał charytatywny koncert hip-hopowy w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Jurka Owsiaka. W ten sposób połączył przyjemne z pożytecznym. Zadebiutował na dużej scenie i przyczynił się do zbiórki pieniędzy dla najmłodszych i najbardziej potrzebujących.
A oprócz tego jeszcze w sumie jestem takim, można powiedzieć, wolontariuszem w ośrodku Przystań dla młodzieży. To jest na ulicy Alei Matki Boskiej Fatimskiej przy kościele tam. I tam jest taki ośrodek młodzieży Przystań i tam w wolnym czasie, jak mam wolny czas, to po prostu pomagam młodym ludziom. Jestem wolontariuszem tam, tak jak mówiłem.
Poezja, hip-hop, wolontariat. W jaki sposób połączyć te pasje i znaleźć czas na każdą z osobna?
No jakoś godzę, no. Na wszystko przyjdzie czas i na wszystko jest czas, tylko trzeba go sobie dobrze, że tak powiem, poukładać ten czas.
Maria Majkut pochodzi z podtarnowskiej wsi, ale od wielu lat mieszka w Tarnowie i jest z tym miastem związana emocjonalnie. Z zawodu jest szwaczką. Jej hobby to hafty, szczególnie Richelieu.
Haftem się zajęłam dopiero jak poszłam na emeryturę.
Ta, zawsze pogodna i sympatyczna artystka amatorka przy pomocy igły i nitki potrafi wyczarować każdy wzór. W jej zręcznych dłoniach kawałek materiału zmienia się w małe dzieło sztuki. Jest przy tym bardzo skromna. Swej pasji nie chce nazwać talentem.
Ja wiem, czy to jest talent, ale po prostu lubię, uspokaja mnie to i pokazali mi to dobrzy ludzie i wzięło mnie <laughs> po prostu do haftowania.
Uczestniczyła w wielu wystawach i konkursach, zdobywając czołowe miejsca. Otrzymała medal zasłużonego działacza kultury. Kolejne konkursy i odznaczenia jeszcze przed nią.
Jeszcze gdy istniał klub Mariensztat, no były wystawy Złote Ręce Seniora, to zdobyłam raz pierwsze miejsce, w następnym roku drugie miejsce, miałam nagrody pieniężne, także bardzo mnie to ucieszyło i że to jest dowód jakiegoś uznania dla mojej pracy.
Anna Celska-Słowik do Robotniczego Stowarzyszenia Twórców Kultury przystąpiła 5 lat temu. Jest malarką z zamiłowania. Maluje od wczesnych lat szkolnych, ale jej przygoda z malarstwem rozpoczęła się tak naprawdę nieco później. W Powszechnej Spółdzielni Spożywców, gdzie zawiązała się grupa plastyków amatorów.
Jestem tarnowianką. Tutaj skończyłam szkołę ogólnokształcącą i później pracowałam w Powszechnej Spółdzielni Spożywców i tam się zawiązała grupa twórcza, w której ja uczestniczyłam. I była to grupa twórcza amatorów plastyków Tarnowianie, która była od 66 do 2001 roku. I w tej grupie właśnie było kilkanaście osób. Ja tam pracowałam w Malując i uczestnicząc w plenerach i wyjazdach plenerowych.
Chociaż nie ukończyła Akademii Sztuk Pięknych, malarstwa uczyła się od najlepszych, pod czujnym okiem artystów plastyków Juliana Grabowskiego, Józefa Szuszkiewicza i Piotra Drobieckiego. Zdobywała niezbędne szlify artystyczne i poznawała malarskie arkana. Jej obrazy to przekrój wielu technik malarskich: rysunek, akwarela, tempera, pastele czy malarstwo olejne. Żadna z tych technik nie ma przed nią tajemnic. Nic dziwnego, pracuje artystycznie przeszło 40 lat. W tym czasie uczestniczyła w wielu przeglądach malarskich, konkursach plastycznych i plenerach. Jej prace można było podziwiać na wystawach indywidualnych i zbiorowych. Otrzymała wiele dyplomów, wyróżnień i nagród. Jej malarstwo wyraża zachwyt przyrodą i kolorystyką pejzażu we wszystkich porach roku. Pejzaż to jej ulubiony temat artystyczny. Widoki Tatr, Pienin, Gorców, Beskidu Sądeckiego, namalowane z niezwykłą precyzją i dopracowaniem szczegółów. Do złudzenia przypominają fotografię. Z tą samą fotograficzną dokładnością oddaje pejzaże Tarnowa i okolic, Ciężkowic, Łowczówka, Zgłobic i Szczucina.
Zainteresowania malarskie miałam od małego, znaczy od lat szkolnych, ale nie studiowałam, dlatego że się nie dostałam na Akademię Sztuk Pięknych i potem zajęłam się tylko amatorsko tą twórczością. Maluję w różnych dziedzinach, to znaczy akwarela, rysunek, pastel i malarstwo olejne.
Obok malarstwa jej drugą pasją życiową jest fotografia. Zdjęcia poplenerowe Anny Celskiej-Słowik, jak i prace pozostałych artystów zrzeszonych w RSTK. Wielokrotnie wspierały różne inicjatywy charytatywne.
Fotografuję, no i wiele prac właśnie robiłam w plenerze, także tutaj właśnie przyniosłam trochę swoich szkiców plenerowych z różnych właśnie, w różnych technikach. No i te prace, w których ja uczestniczyłam, to często były oddawane jako dar poplenerowy i również wiele obrazów poszło też na cele charytatywne, także udzielałam się i w tej dziedzinie też.
Wacława Kilian jest utalentowaną hafciarką i koronczarką. Od 30 lat mieszka w Tarnowie i zajmuje się rękodziełem, a od 5 lat należy do RSTK.
Robótkami zajmuję się od bardzo dawna, od 30 lat mieszkam w Tarnowie. Odkąd przyszłam do Tarnowa, zaraz się zapisałam do Ligi Kobiet Polskich, gdzie były prowadzone różne takie działalne właśnie robótki różne, łącznie z makramą. Zrobiłam kurs makramy, bo się mi bardzo podobał.
Mam zdolności manualne, jestem leworęczna przede wszystkim i to wszystko, co robię, robię lewą ręką. Robię również serwety, obrusy, firany i tak dalej.
Wykonuje hafty artystyczne, koronki, robótki na szydełku. Potrafi wykonać niemal wszystko, od swetra po obrus. Zdolności manualne i zręczne dłonie pozwalają wyczarować piękne rzeczy z koronek.
Jak tylko przyjechałam do Tarnowa w 78 roku, zaczęłam swoją działalność rękodzieła w Lidze Kobiet Polskich w Tarnowie.
Talent Wacławy Kilian ujawnił się już w szkole. Jako dziecko wykonywała stroje dla swoich lalek.
Zaczęłam chodzić już do szkoły, to już tam potrafiłam coś igłą wyszyć, coś tam, jakiegoś kwiatuszka, coś tam zrobić, jakieś tam bluzeczkę dla lalki, sweterek, od takich rzeczy się zaczynało, aż w górę się szło do coraz większych rzeczy.
Szaliki, czapki, swetry, urocze aniołki, przystrojone błyskotkami choinki i świąteczne dzwoneczki. To tylko niewielka część twórczości dorobku tej sympatycznej artystki amatorki. Skąd Wacława Kilian czerpie inspirację do swoich prac?
Jeśli chodzi o te wzory, no to z jakichś różnych czasopism, a jeśli chodzi o serwety, to dużo wzorów i wzory haftów, dużo sobie przerabiam sama i dużo sobie sama po prostu wymyślam wzory różne, opracowuję sama, także że mam dla swoich potrzeb, no i dla potrzeb jakichś koleżanek, jak potrzebują, to mam raczej swoje wzory.
Życiowa pasja Wacławy Kilian wymaga ogromnej staranności i dużej dozy cierpliwości. Hafciarstwo i koronczarstwo to zajęcia bardzo czasochłonne. Wykonanie i udekorowanie pięknej małej choinki może zająć nawet cały dzień.
Samo zrobienie choinki to jest krótki czas, to jest jeden wieczór, ale udekorowanie ją, potem obrobienie, bo trzeba przyszyć ładnie cekiny, trzeba ją ubrać, żeby choinka była bogata, bo choinka powinna być zawsze bogata. I no to troszeczkę schodzi. Także no, w ciągu całego dnia jedna choinka będzie zrobiona i wystrojona pięknie.
Za swój twórczy wysiłek otrzymała szereg nagród i wyróżnień. Swoje hafty i koronki prezentowała na licznych wystawach. Jej prace można było oglądać dotychczas m.in. w Tarnowskim Amfiteatrze, Domach Kultury w Tarnowie i Rzeszowie i na trzecim zjeździe folklorystycznych zespołów ludowych. Nic dziwnego, że za swoją artystyczną działalność otrzymała medal zasłużonego działacza kultury. Pisze z potrzeby serca. Pisze, bo sprawia jej to radość. Pisze, bo tą radością pragnie obdarzyć innych. To poetycka dewiza Marii Słowik-Pokorny, artystki amatorki należącej do RSTK. W życiu prywatnym kieruje się inną dewizą. Człowiek jest tyle wart, ile zaoferuje drugiemu. Poezja to jej największa, ale nie jedyna życiowa pasja. W wolnych chwilach oddaje się drugiej pasji – hafciarstwu.
Niegdyś prowadziła również dziecięcy zespół wokalno-recytatorski Słowiki.
No i kontynuuję dalej tę twórczość, piszę wiersze, haftuję. Prowadziłam jeszcze zespół dziewczynek śpiewających, podwórkowych, które też dostały dyplomy prezydenckie itd.
Maria Słowik-Pokorny mieszka w Tarnowie, ale pochodzi ze Szczepanowic. Do Szczepanowic wraca w wierszach i wspomnieniach. Moją rodzinną wioską są Szczepanowice. Są dla mnie tak piękne i tak malownicze. Tu się urodziłam, tu spędzam dzieciństwo. Dlatego dla mnie jest tam tak drogie wszystko. I chociaż los mną rzucał w różne inne strony, to serce wciąż wraca w ten mój dom rodzinny. Wspomina w jednym ze swoich wierszy. Poezja towarzyszyła jej od zawsze i od zawsze było wiadomo, że kiedyś sięgnie po pióro. Wiersze Marii Słowik-Pokorny to ukłon w stronę zwykłego człowieka, zachwyt pięknem przyrody, widoczne wątki kulturalne i religijne. Na jej dorobek artystyczny składa się tomik wierszy pod tytułem Ślad życia, liczne wystawy i wyróżnienia związane z haftem artystycznym oraz występy recytatorskie. Swój artystyczny ślad i twórczą obecność zaznaczyła w szkołach, domach dziecka, placówkach opieki społecznej, domach kultury w rejonie tarnowskim, częstochowskim i Powiśla Dąbrowskiego. O zaangażowaniu w dziedzinie kultury i sztuki niech świadczy chociażby medal zasłużonego działacza kultury, który otrzymała w dowód uznania za wieloletnią pracę twórczą.
Ponad 20 lat albo więcej nawet.
Artyści amatorzy należący do Tarnowskiego Robotniczego Stowarzyszenia Twórców Kultury codziennie udowadniają, że nawet bez wykształcenia plastycznego można dokonać wiele w dziedzinie sztuki. Talent, wytrwała praca i wieloletni warsztat artystyczny pozwalają tworzyć rzeczy piękne. Do RSTK coraz częściej trafiają ludzie młodzi. Zachęceni dorobkiem twórczym stowarzyszenia chcą również zaznaczyć swój artystyczny ślad w świecie. W Robotniczym Stowarzyszeniu Twórców Kultury odnajdują zachętę do artystycznego wysiłku, dobre warunki do realizacji swoich pasji życiowych oraz przyjazną atmosferę i wsparcie ze strony innych.